Kiedy powtarzamy 50 razy Zdrowaś Maryjo, przesuwając w palcach paciorki różańca, to oczywiście nie jesteśmy w stanie wyjaśnić sobie znaczenia poszczególnych słów z tego wezwania. Ale to równe odmawianie tej modlitwy powoduje, że staje się ona takim narzędziem, takim wehikułem, który przenosi nas do wydarzeń zbawczych, do których Pan Bóg nas zaprosił. I kontemplacja, bo przecież modlitwa różańcowa jest modlitwą kontemplacji, właśnie kontemplacja przenosi nas w wydarzenia, do których zaprasza nas Pan Bóg, po to, żebyśmy obserwując te wydarzenia z taką wielką wdzięcznością, ufnością i radością, że Pan Bóg w taki sposób chciał być obecny w naszym życiu, żebyśmy w nich uczestniczyli i odbierali potrzebne łaski. Papież Benedykt XVI zaprasza nas dzisiaj do Nazaretu, do domu Maryi, żebyśmy usłyszeli pozdrowienie anioła, który wypowiadał je wobec Maryi bardzo delikatnie, ale bardzo też zdecydowanie i z wielką radością. Haire, Keharitomene, ho Kyrios, metasu. Raduj się, pełna łaski, Pan z Tobą. Co oznacza to Keharitomene? Papież opowiedział nam dokładnie, wyjaśnił nam, również na nasz użytek, co oznacza to określenie Maryi pełna łaski. W języku greckim źródło słów, rdzeń słowa radość jest takim samym rdzeniem jak słowo łaska. I można powiedzieć, że już to mówi bardzo wyraźnie, skąd, z jakiego źródła pochodzi radość Matki Najświętszej. Maryja raduje się, ponieważ otrzymała łaskę. Źródłem jej radości jest łaska. Łaska, która sugeruje bardzo mocno ścisły związek z Panem Bogiem. To ten ścisły związek nie oznacza, że tylko Maryja w ten sposób funkcjonowała. Każdy człowiek, który ma ścisły związek z Panem Bogiem, jest tym, który żyje razem z Panem Bogiem do tego stopnia, że słyszy Jego głos w swoim sercu i postępuje według tego, co Pan Bóg zamierzył dla jego życia.
Maryja również czerpiąc tej radości, można powiedzieć, miała życiodajny kontakt z Panem Bogiem. Życiodajny kontakt oznaczał, że Maryja poprzez głębokie zaufanie Panu Bogu i poprzez tę radość przeżywania swojego życia, Maryja była tą, która chodziła w obecności Pana Boga. Chodziła poprzez wiarę w obecności Pana Boga. Myślę, że dla ciebie i dla mnie to jest bardzo istotne, bardzo ważne, że w momencie, kiedy ty z wiarą budzisz się i nakładasz na siebie znak Krzyża Świętego każdego poranka, to ty mówisz do Pana Boga: Panie Boże, zapraszam Cię do mojego życia. Zapraszam Twojego Świętego Ducha do tego, żeby mi towarzyszył. Zapraszam Cię do całego dnia, kiedy będę przetwarzał to życie na dobro, na miłość, na piękno. Zapraszam, ponieważ potrzebuję Twojej obecności. I oczywiście nie jest tak, że w naszym życiu mamy czas na to, żeby rozmyślać godzinami i żeby napełniać się obecnością Pana Boga. To chodzenie w obecności Pana Boga skutkuje tym, że my gdzieś w tyle głowy mamy bardzo wyraźnie taką świadomość i taką pewność, że oto Bóg jest. Oto mi towarzyszy, oto ochrania mnie swoją miłością, oto jest tym, który pokazuje mi najlepsze rozwiązania dla mojego życia i pozwala mi wybierać dobro i odrzucać zło. Oto kiedy Matka Najświętsza przeżywała właśnie tak obecność Pana Boga, to ona chodziła w Jego obecności. Ona była napełniona Jego obecnością. My również możemy w ten sposób żyć i funkcjonować. I my możemy właśnie w tym całym dniu różnych zmagań możemy mieć świadomość działania Pana Boga i możemy być Panu Bogu za to wdzięczni. Jezu, ufam Tobie. Albo możemy mówić do Pana Boga w krótkim akcie, w krótkiej modlitwie możemy mówić: Jezu, Ty się tym zajmij. Albo możemy myśleć o naszych rodzinach i mówić: Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Właśnie ta radość wypływająca z łaski również sprawiała, że Maryja, mając więź z Panem Bogiem, stawała się przybytkiem Ducha Świętego. To słowo przybytek jest takim słowem, które w staropolskim znaczeniu oznacza, że to jest miejsce święte, konsekrowane. Maryja stała się takim świętym naczyniem, w którym świętym domostwem, w którym zamieszkał Duch Święty, który spoczywał na niej, który ją prowadził, który ją napełniał radością. Myślę, że to jest również dla nas potrzebne, żebyśmy, mając Tę łaskę wiary, ale równocześnie wypływającej z niej radości, mieli świadomość tego, że Duch Święty nas nie opuszcza, że spoczywa na nas, kiedy my zmagamy się z trudnościami naszego życia. Sposobem na życie Matki Najświętszej było słuchanie. Maryja była bardzo uważną słuchaczką. Ona bardzo roztropnie przeżywała swoje życie. Ona w tym całym nurcie wielu spraw, wielu informacji, wielu wydarzeń, wielu rzeczy trudnych i bolesnych, ona potrafiła odróżnić to, co pochodzi od Pana Boga i to, co pochodzi od tego, który jest nazywany kłamcą. I ona w tym całym nurcie, wybierając to, co pochodzi od Pana Boga, rozpoznawała znaki, które daje Pan Bóg dla niej samej i dla całego narodu wybranego. I dlatego my również chcemy, tak jak Maryja, być tymi, którzy są zasłuchani, być tymi, którzy nawet przeżywając życie intensywnie, jesteśmy w stanie się zatrzymać, żeby usłyszeć głos Pana Boga w naszym sercu, żeby odróżnić to, co pochodzi od Niego, słowa miłości, błogosławieństwa, akceptacji, od tego, co podpowiada zły, który chciałby, żebyśmy żyli według starych schematów. Matka Najświętsza oddała swoje życie w całości Panu Bogu. W całości, można powiedzieć w 100%. Na kursach ewangelizacyjnych mówimy bardzo często tym, którzy chcą żyć życiem Jezusa Chrystusa, mówimy, musisz uznać, że jest Twoim Panem, że jest Panem całego Twojego życia, że nie ma żadnego wymiaru Twojego życia, który nie byłby poddany Jego działaniu. Bo my bardzo często pokazujemy Panu Bogu tę piękną stronę, a nie pokazujemy tych wymiarów naszego życia, gdzie próbujemy sobie sami pomóc. A więc Maryja porzuciła wszelkie inne zabezpieczenia. I ona dzisiaj Ciebie zaprasza. Zrezygnuj z wszelkich innych zabezpieczeń. Zjednocz się z Jezusem, a wtedy będziesz napełniony łaską i wtedy radość przeżywania, czyli można powiedzieć taka lekkość przeżywania, będzie Twoim udziałem. To bardzo ważne. Do tego jesteś dzisiaj zaproszony przez pełną łaski Keharitomene.